Kim był dla błogosławionej Franciszki Siedliskiej jej dziadek Józef Aleksy Morawski? Jesteśmy właśnie przy jego grobowcu na Starych Powązkach w Warszawie. Kimś bardzo ważnym. Najpiękniejsze chwile swojego dzieciństwa kojarzy z jego domem, gdzie spotykała inne dzieci z rodziny, gdzie uczyła się życia. Być może od dziadka nauczyła się też, jak zarządzać finansami, co jej bardzo dobrze wychodziło, a dziadek był przecież dyrektorem Komisji Przychodów i Skarbu, ministrem finansów. Ktoś bardzo jej bliski. Zmarł nagle w 1855 roku w sierpniu, gdy miała 13 lat. Był jeszcze urzędującym ministrem finansów. Zmieniło się bardzo dużo w ich życiu. Duży dramat. Wtedy po raz pierwszy zdała sobie sprawę, jak bardzo ulotne jest to życie, jak wszystkie zaszczyty, które są tutaj na ziemi, które mamy, szybko mijają, że trzeba szukać tego, co ważniejsze gdzie indziej.
W ostatnim dniu naszej nowenny módlmy się w sposób szczególny za osoby starsze, za babcie, za dziadków, o łaskę przeżywania starości i choroby w bliskości kochającego Boga. Jeśli macie jakieś intencje, które chcecie dołączyć, można to zrobić na podany adres mailowy.